Dzień dobry. Strzelec. Rozmawiamy ze swoim smutkiem. Mamy kwestię wybaczenia trudnej rzeczy. Zaraz zobaczymy, co to jest. Wybaczenie. I yy, dlatego, że ja czuję się smutny, czuję się w ogólnie dość depresyjnych nastrojach. Yy, jakaś apatia, czegoś nie mogę przeboleć, ciągle mnie coś męczy, ciągle coś dręczy. A tutaj jest pokazane, no właśnie, poznaj to. Zobacz, czym to jest. Pogadaj z tym smutkiem. Bo smutek mówi o tęsknocie, czyli o braku czegoś. No i ten brak, o, swoją drogą tutaj trzeba też to zobaczyć, czyli brak, temat braku. Czego mi tak brakuje, o, że czuję smutek i nie mogę wybaczyć, bo ten brak istniał i kółko się zamyka. Czyli czym jest ta kwestia braku tutaj u Państwa? Bo nie może nastąpić to wybaczenie, bardzo bym chciał. Chcę, a nie mogę, no po prostu, bo tak naprawdę robią to Państwo dla siebie, żeby, żeby siebie samych nie męczyć. Czyli kwestia braku, czego tutaj brakuje? Trzeba wybaczyć te przeszłe miłości nieudane, bo yy, jak długo można tkwić w tych stanach, kiedy ciągle ja yy, mam wyrzut do drugiej osoby i zarzut. Nie mogę, nie mogę się pozbierać. Jestem w jakimś oszołomieniu, bo nie wiem, co się stało. Z jednej strony wiem, ale z drugiej no może nie to, że nie chcę przyjąć do wiadomości, ale raczej tu jest jakieś oszołomienie pokazane. Nagle coś się wydarzyło konkretnego. Państwo już wiedzą co. I nie mogę, nie mogę się otrząsnąć jeszcze.
Ale to jest jakaś nauka dla Państwa, to zdecydowanie tak. Proszę pamiętać o tym, że był cel, że historia potoczyła się tak, a nie inaczej, że były takie okoliczności, takie słowa padły. Jak również, że tak się skończyło. Tęsknota w miłości za tym, czego druga strona nie mogła mi dać. Nie mogła, bo nie miała, nie wiedziała jak, nie została nauczona przekazać uczuć. A tu chodzi o to, no właśnie, że ta osoba tutaj nie mogła czegoś dać, a mm, to nie należy przedłużać, czy e, tak sobie pobierać tej energii. W sensie, okej, że tamta osoba nie mogła, to ja będę cierpieć. Trochę inna interpretacja może, że tamta osoba nie mogła mi dać. Okej, rozumiem to. Nie mogła. Nie umiała. Więc ja się muszę nauczyć przyzwyczajać do tego, że kiedyś znowu mogę trafić na taką osobę, która nie będzie potrafiła czegoś mi dać. Ja się muszę nauczyć o, takiego... Ja muszę pamiętać o tym, że nie każdy nie będzie w, że nie każdy będzie w stanie mi dać to, czego potrzebuję. Czyli uczę się trochę takiej różnorodności emocjonalnej czy sprawczej, bo dla mnie wyrażanie uczuć jest łatwe, ale dla tej osoby to jest no, Mount Everest. I osoba ma straszne kłopoty z tym. Dlatego też tutaj dla mnie nauka i wnioski, że okej, nie każdy może sprostać wyrażaniu uczuć, nie każdy umie, każdy może. Bo to tutaj trzeba sięgnąć w tło, to znaczy jak to było z tymi emocjami w życiu, w dzieciństwie tej osoby. Zimny chów, jak to się potocznie mówi. Natomiast tutaj to nie jest tak, żeby kierować nienawiść w stronę tamtej osoby, tylko dla siebie wyciągnąć wnioski. Okej, dobra, trafiłem na osobę, która nie była w stanie dać mi miłości, uczuć, przytulić, tak po prostu z serca, tylko zawsze były jakieś warunki, czyli, czyli dla Państwa. Okej, dobra, spotkałem typ człowieka, który mm, Musi mieć warunek, muszę spełnić warunek, żeby ta osoba obdarowała mnie uczuciem. Czyli skoro tutaj mówimy o warunkowości, mnie to nie pasuje, dobra, to idę dalej. To ja dziękuję bardzo i idę dalej. Nie mogę być z taką osobą, żebym ja na przytulenie musiał sobie zapracowywać, żeby nie było to takie spontaniczne. Mm, więc skoro tak, skoro druga strona wymaga warunku yy, i na najdrobniejsze, najdrobniejszą uwagę skierowaną w moją stronę ja muszę sobie zapracować, słowo klucz, to w takim razie dziękuję, zwłaszcza jeżeli mówimy o uczuciach. A więc ten smutek to naprawdę, yy, proszę sobie dać spokój, bo oczywiście trzeba poma- pomagać. Czego pomagać? Sobie pomóc. Na pewno. Sobie pomóc w takim sensie, żeby, żeby te y, uczucia, czy właściwie te czyny, które nie nastąpiły, przerobić w sobie, ale zrozumieć, okej, ta osoba nie mogła mi tego dać. To nie jest to, czego ja poszu- poszukuję, potrzebuję, więc znajdę u kogoś innego. A tutaj jest taka lekcja czujności, ostrożności dla Państwa, że w przyszłości, w moich poszukiwaniach uczuciowych znowu mogę właśnie na taką osobę trafić. Ale tym razem już nie będzie to takie dotkliwe w swoich skutkach. Czyli brak uczucia jest tutaj kłopotem, wybaczeniem. Zdecydowanie. I nie męczyć siebie samego tymi odczuciami. Smutek. Bo no, smutek tutaj jest niebezpieczeństwem dla państwa, dlatego że odbiera siłę do życia. Dojrzałość. No, podejść do tego zdrowo. Na przykład w taki sposób, w jaki ja Państwu zaprezentowałem, czyli no okej. Trafiłem, tak mi się trafiło po prostu, że osoba mm, jest daleka od uczuć, tak? Ale ona tutaj wymaga warunku, jeszcze raz. Ona wymaga zrobienia czegoś dla niej i w zamian, wprost proporcjonalnie do spełnionego warunku, ona mm, otworzy się bardziej lub mniej. Wszystko jest warunkiem tutaj. Więc jest kwestia no, przemyślenia, jak to, jak do tego podchodzić. Tu trzeba No jeżeli jest potrzeba, no to po prostu zostawić tę osobę, dlatego że zostawić, rozejść się w miarę kulturalnie, bo jednak ile Państwo daliby radę wytrzymać na tej ciągłej warunkowości, że niby co, że mieliby Państwo prosić się o jakąkolwiek formę afekcji, jakąkolwiek formę mm, uczuć, prosić się o przytulenie, o pocałunek, o yy, miłe spojrzenie, o komplement, o wszystko trzeba się tutaj prosić. Dziękuję.